Piękna jesień zastała tutaj moje rejony, ale nie o tym. Powiem Wam dzisiaj, czy kurier to dobry kierowca. Moim zdaniem kurier nie jest dobrym kierowcą. To jest kierowca wyczynowy, szalony, dla którego przepisy się nie liczą przeważnie. Woli dostarczyć paczkę na czas, niż przestrzegać przepisów. Co prawda, wiele razy dziennie musi cofać, yy, zmieścić się w jakieś zakamarki, omijać różne przeszkody, wyprzedzać w trudnych sytuacjach. Ale czy niebezpieczna jazda to dobra jazda? No nie. Ludzie na drodze, ludzie na ulicy, piesi muszą czuć się bezpiecznie. Jadąc, widzą, że ktoś jedzie spokojnie, normalnie, przepisowo. Idą sobie bezpiecznie z dziećmi, z rodziną. I dla mnie to jest kierowca dobry. A nie taki, co łamie przepisy i taki, co wszędzie się śpieszy, idziesz ulicą i nie jesteś pewny, czy ci nie wjedzie na chodnik, czy jak cofa, to na pewno wszystko widzi. No i jak kurier jedzie, to jak dzieci są na podwórku, to rodzice już z daleka wołają je do domu, bo się boją. Tak, są wariaci, są szaleńcy. Zresztą nieraz widzieliście busy obite, busy pognie-, zgniecione, rozwalone. No i to wszystko jest przez taką jazdę. Nie mówię oczywiście, że każdy. Są kurierzy, którzy jeżdżą przepisowo, bezpiecznie. Najczęściej są to kurierzy starsi, doświadczeni, którzy już jeżdżą naprawdę długo, no i którzy ogarniają swoją trasę cacy lala, że wiedzą, że wszędzie zdążą, nie muszą szaleć. Taka niebezpieczna jazda najczęściej się zdarza u młodych kierowców, młodych kurierów, którzy dopiero zaczynają. Jak nie wyrabiają, to próbują nadrobić szybką jazdą, łamaniem przepisów. I tak to wygląda. Także kurier to nie jest dobry kierowca. To jest kierowca wyczynowy, który musi sobie radzić w każdych warunkach, ale niekoniecznie, ale niekoniecznie to jest jazda bezpieczna, dobra. Także moim zdaniem, w moim mniemaniu, dobry kierowca to taki, który jeździ bezpiecznie, przepisowo, gdzie ludzie bezpiecznie mogą sobie iść po chodniku, a uczestniczący w ruchu też nie muszą się obawiać, kto jedzie z naprzeciwka. Trzymajcie się, cześć!